Kiedy para powinna zgłosić się do kliniki leczenia niepłodności? Statystycznie rzecz biorąc, mówi się, że po roku nieudanych starań przy regularnym współżyciu para powinna zgłosić się do kliniki leczenia niepłodności. Natomiast istnieją sytuacje, które powinny Państwa zaniepokoić wcześniej. Tutaj mam na myśli wiek kobiet powyżej trzydziestego piątego roku życia, mężczyzn powyżej czterdziestego, również zaburzenia miesiączkowania w postaci braku owulacji, braku miesiączek, rzadkich miesiączek, jak w przebiegu na przykład niedoczynności tarczycy, zespołu policystycznych jajników, w przebiegu schorzeń takich jak endometrioza czy rozpoznanych niedrożnych jajowodów, jak również w przypadku nieprawidłowych wyników nasienia, para powinna zgłosić się do kliniki szybciej.